Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. W czasie ostatniej wieczerzy Jezus powiedział do swoich uczniów: To jest moje przykazanie, abyście się wzajemnie miłowali tak, jak ja was umiłowałem. Nikt nie ma większej miłości od tej, gdy ktoś życie swoje oddaje za swoich przyjaciół. Wy jesteście przyjaciółmi moimi, jeżeli czynicie to, co wam przykazuję. Już was nie nazywam sługami, bo sługa nie wie, co czyni Pan jego. Ale nazwałem was przyjaciółmi, albowiem oznajmiłem wam wszystko, co usłyszałem od Ojca mego. Nie wyście mnie wybrali, ale ja was wybrałem i przeznaczyłem was na to, abyście szli i owoc przynosili, i by owoc wasz trwał, aby wszystko dał wam Ojciec, o cokolwiek go poprosicie w imię moje. Oto słowo Pańskie. Usiądźmy. Najgorzej to jak do kancelarii przed ślubem przyjdą narzeczeni wyedukowani. Wyedukowani pod względem religijnym. Zazwyczaj przychodzą niewyedukowani i zostawiają księdzu wybór. I wtedy ksiądz standardowo bierze hymn o miłości świętego Pawła z pierwszego listu do Koryntian i z Ewangelii świętego Jana Ewangelię o weselu w Kanie Galilejskiej. I wtedy ma wolne, bo kazanie jest gotowe i nie musi się przygotowywać. Tym razem trafili się wyedukowani i sami wybrali teksty. Całe szczęście tylko pierwsze czytanie. Ewangelię zostawili łaskawie księdzu. No i chcąc nie chcąc, trzeba było przysiąść, żeby przygotować kazanie, ale trudno, czego się nie robi dla przyjaciół. Wybrali list świętego Pawła do Kolosan, a w nim słyszeliśmy całą listę zachowań, którymi powinien się charakteryzować chrześcijanin w relacji z drugim człowiekiem. Paweł pisze tak: Obleczcie się w serdeczne miłosierdzie, dobroć, pokorę, cichość.
cierpliwość, znosząc jedni drugich i wybaczając sobie nawzajem, jeśli miałby ktoś zarzut przeciw drugiemu. Jak Pan wybaczał wam, tak i wy. Niezła litania. Ciekawe, które z nich to wybrało i dlaczego. Każdy życzyłby sobie, aby jego codziennymi relacjami z najbliższą osobą rządziły właśnie te prawa. Miłosierdzie, dobroć, pokora, cichość, cierpliwość, wybaczenie. Nie da się bez nich stworzyć stałego, stabilnego związku, który przetrwa życiowe burze. Ale Paweł po kropce dodaje jeszcze jedno zdanie. Na to wszystko zaś przyobleczcie się w miłość, która jest więzią doskonałości. A więc jest jeszcze coś, jest jeszcze jeden element, który wszystkie te elementy spaja, łączy w jedno i czyni autentycznymi. Tym elementem jest miłość. No dobrze, tylko czym jest miłość, zapyta ktoś. I pytanie postawione w ten sposób jest dziś jak najbardziej na miejscu. Można się bowiem pogubić we współczesnych definicjach miłości. Mamy filmy o miłości, piosenki o miłości, spektakle o miłości, rzeźba, malarstwo. Wszystko mówi nam o miłości. Tyle tylko, że gdy się im dobrze przyjrzeć, to zauważymy, że każda z nich inaczej tę miłość rozumie i tak naprawdę żadna z nich nawet nie zbliża się do tej definicji, którą podał nam święty Paweł w pierwszym liście do Koryntian w hymnie o miłości. Bo zakochanie, zwane często zauroczeniem, miłością nie jest. Bo pożądanie, zwane również popędem, miłością nie jest. Bo uczucie do kota i psa, choć ostatnio bardzo modne, miłością nazwać się nie da. Czym zatem jest miłość? I kiedy tak zastanawiałem się nad tym filozoficznym problemem, przypomniał mi się musical Skrzypek na dachu, który zagościł na scenach Broadwayu w 1964 roku i był jednym z najdłużej granych w Nowym Jorku spektakli. Pewnie młodzi już tego musicalu nie znają, ale starsza generacja na pewno tak.
Pokrótce historia jest oparta na cyklu opowiadań żydowskiego pisarza Szalom Alejchema i jest osadzona w realiach carskiej Rosji początku XX wieku, tuż przed wybuchem rewolucji. Oto w fikcyjnej wsi Anatewka żyje główny bohater, Tewie Mleczarz, ojciec pięciu córek, próbujący chronić ginące żydowskie tradycje religijne i kulturowe, a przy okazji chronić także swoje córki w szybko zmieniającym się kulturowo i politycznie świecie. Przedstawienie Skrzypka na dachu doczekało się również ekranizacji w 1971 roku ze słynną rolą Topola i muzyką Izaaka Sterna i pewnie stąd znamy ten musical. Otóż jest w tym musicalu piosenka, która właśnie przypomniała mi się, gdy pobudzony do refleksji nad pierwszym czytaniem zastanawiałem się nad tym, czym jest miłość. Piosenka nosi tytuł Do You Love Me? Czy mnie kochasz? Głównego bohatera, Tewie Mleczarza, widzimy w momencie, gdy rozmawiając ze swoją żoną Goldą o problemach z dorastającymi córkami, zastanawia się, czym jest miłość. I niespodziewanie dla swojej żony, stojącej w kuchni przy garach i zajętej gotowaniem obiadu, stawia zaskakujące pytanie. Do you love me? Czy ty mnie kochasz? Czy ja cię co? Czy ty mnie kochasz? Czy ja cię kocham? W chwili, gdy nasze córki biorą ślub, w miasteczku źle się dzieje, zadajesz mi takie pytania, to może ty jesteś zmęczony. Weź się połóż. Może masz niestrawności. Golda, zadałem ci proste pytanie. Czy ty mnie kochasz? Jesteś głupi. Ja wiem. Ale czy ty mnie kochasz? Czy ja cię kocham? Od 25 lat piorę twoje gacie, gotuję ci obiady, sprzątam twój dom, rodzę twoje dzieci, doję twoje krowy. A ty po 25 latach pytasz mnie dzisiaj, teraz o miłość? Golda, Gołda, gdy po raz pierwszy zobaczyłem cię w dniu naszego ślubu, bałem się. Wstydziłam się, dopowiada ona. Byłem zdenerwowany. Ja też. I wówczas moja matka i mój ojciec powiedzieli, że z czasem nauczymy się i zrozumiemy, czym jest miłość. Więc Gołda, pytam cię, czy ty mnie kochasz? Czy ja cię kocham? No. Od 25 lat żyję z nim pod jednym dachem. Kłócę się z nim. Głoduję razem z nim. Od 25 lat dzielimy łoże. Więc jeżeli to nie jest miłość, to co to jest? Gołda. Więc ty mnie kochasz. Wydaje mi się, że tak. Mnie też się tak wydaje, choć słów mi brak. Następnie siadają razem na ławie, biorą się za ręce i wspólnie śpiewają taki werset. To wprawdzie niczego nie zmienia, ale mimo to po 25 latach miło to słyszeć. Moi drodzy, bardzo lubię tę piosenkę, bo w żadnej innej nie znalazłem tyle prawdy o miłości. O tym, że tak naprawdę miłość to nie są słowa, to nie są wzniosłe deklaracje, to nie są piękne uczucia, które mogą przeminąć. Ale miłość to bycie ze sobą na co dzień, na dobre i na złe, w zwykłych, prostych rzeczach. A tego chce przecież od nas Chrystus, który mówi w dzisiejszej Ewangelii, którą już ja wybrałem: to jest moje przykazanie, abyście się wzajemnie miłowali tak, jak ja was umiłowałem. Następne słowa Jezusa są jeszcze mocniejsze. Nikt nie ma większej miłości od tej, gdy ktoś życie swoje oddaje za przyjaciół swoich. I Pan Jezus mówi dalej, że jeżeli tak będziemy postępować w życiu, to On już nie będzie nazywał nas sługami, bo sługa nie wie, co czyni Pan jego, ale nazwie nas przyjaciółmi. Swoją mowę Pan Jezus kończy zdaniem, które chciałbym zadedykować dzisiejszym nowożeńcom Honoracie i Piotrowi. Nie wyście mnie wybrali, ale ja was wybrałem i przeznaczyłem was na to, abyście szli i owoc przynosili, i by owoc wasz trwał, i aby wszystko dał wam Ojciec, o cokolwiek poprosicie Go w imię moje.
Amen.